Siema, siema, tu rozrabiaka kropka p l i... No, Fejmin!
Ej, ej, sorry, sorry, laga złapałem, nie no, żart, ale jakoś mnie tutaj...
<laughs>
E, dobra, no Fejmin jestem. Dobra, zginąłem.
No, nagrywamy sobie tak z nudów.
No.
No i... Startujemy.
Zapraszamy.
<laughs>
No.
Nowa audycja.
Dobra, to respię na tobie. No, a zajebali cicho. A nie. Jak, jak się to skupię, jak, jak się witaliśmy, to się skupiłem na jednym celu, kurde, a ty do mnie mówisz? Zabić! Dobra, jakby to nie ja tam uciekł.
Czekaj, kurde, chciałem wziąć czołg, ale kurde, szkoda.
Dobra, samochodem też może być.
Może być.
Najgorsze jest renderowanie i czekanie, aż się filmik wstawi. To jest moim zdaniem najgorsze. Co może być? Może nie najgorsze, ale nie lubię czekać, jak ja film wstawiam.
Wow!
Menes, robię szturma.
Ja tu robię raszowanie niezłe w ogóle.
To jest ten, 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 yy, ten co tak strzela w górę.
Dobra, <laughs> nieważne, ja tutaj będę leciał prosto cały czas.
Yy, ten, ciało samo, działo zamobie, sam, samobieżne, a ja ciało. Dobra, wysiadam. Biorę bazukę.
A ja, a ja lecę aż do nich na respa chyba.
Bez sensu.
Dobra, tam. W B F-ie raz się nie żyje. <laughs>
No ale mnie zajebał, kurde, chciałem go z panika.
Wow! Wjechałem w czołg! Tak, no ale tak centralnie, znaczy nie, to był chyba, ano, M jedenaście dwadzieścia osiem.
Co, zginęłeś? A, no to przecież.
Po prostu jechałem, jechałem, on tak jechał we mnie i tak nie zdążyłem zahamować ani wykręcić i tak centralnie w niego wjechałem.
Na wioskę wbijaj.
No to ja w cie-, na ciebie wbiję. Ale ja będę wsparciem.
Spok. Dobra, może być. W końcu to jest ten kar jaki karkat, już mi się wszystko pieprzy. Za dużo Battlefielda Bad Company dwójki. Tak sobie grałem sobie już przez jakiś czas. Boże, to ty! A tak się dzieje, czemu nie mogę przejść?
Ej, masz.
O, czołg.
Dobra, dałem ci naboje, a ty nie. Wybrzydzasz.
Spieprzaj! Och, kurde.
Ja z C cztery podbiegnę. O, kurwa.
Szajna kropka p l. Dzięki, kurwa, jaki komentarz.
<laughs> Dzięki, kurwa.
My sobie wezmę chyba medyka. I ja ci będę walił.
O, a ja będę wsparciem. I zajebiście.
Ci będę walił dymne, a ty będziesz C cztery podbiegał.
Dzięki. Aha, myślałem, że mi. Że powiedziesz po prostu.
Gdzie jest ten gostek?
O Jezu, ja się zrespiłem na respie. <laughs> Dziwnie to brzmi.
O kurna, tu są dwa czołgi. Nie, jak on zobaczy.
Dobra, ja jadę w twoją stronę na razie.
Ja tak... Asysta przy zniszczeniu pojazdu? Co ja z granatnika rozwaliłem?
No Jezu.
E, z drugiego?
Jezu, jaka ci.
Ty, a podobno można z tego, z moździerza rozwalić ten.
Co?
E, Z, można z moździerzowi zmieniać dymne, na dymne. Wow, ale to jest...
Że moździerzem strzelasz dymnymi?
No.
Tak? A to nawet nie wiedziałem.
Ja też nie wiedziałem.
To kto ci to powiedział?
Uwaga i patrz. Nie wiem, bo tak, ale wiem, że jest takie coś, bo widziałem na własne oczy.
Hm.
Tak dobry strzał na włas.
A może to ktoś strzelił z granatnika M trzysta dwadzieścia?
Nie, bo patrzyłem, bo z kolegą, z Konradem to robiłem. No ci wiesz, co się z nim dzieje?
Z kim?
No, z Konradem.
A on nie może wchodzić na komp, a dostał karę, bo miał kilka tam, dwie jedynki czy coś. Wiesz, jak jego mama się czepia, jak dostanie trójkę, no to...
Zabiłem go. Aha.
Dla mnie trójka to jest wyjebanie.
Raz. Dla mnie to jest swój dobra ocena.
No właśnie.
Może nie taka bardzo dobra, ale...
No właśnie, wy...
Lepiej już wolę mieć, nie, może już bym wolał trójkę niż dwóje.
No, tak.
Trójkę moim zdaniem to jest dla mnie dobra, na przykład z języków. Że z języków...
<laughs> Z polskiego <laughs> język.
O, o. Ja no, z polskiego to ja mam tą. Jak to się nazywa? Trójkę, a ja bym chciał mieć czwórkę. Czekam tutaj na K, jestem na D, na C.
A ja z polskiego w sumie nie wiem co... Ej, to ty? Nie.
Ja się zespiłem w jakimś cudownym miejscu. I zginąłem.
Wow! Kurde, ja potrzebuję tutaj C cztery podłożyć pod czołg, tylko nie mam jak.
Wywalę ci dymny, czekaj. Tylko muszę się zrespić, bo padłem.
Tylko nie wiem dokładnie, gdzie ten czołg, bo on okrąża cały czas. Oh, fuck. O, jest, jest!
Walę ci i po... Czekaj, dymny kładę.
Nie, to jest nasz, kurde. Gdzie jest ich?
Ile tu czołgów jest, lol. A to samobieżne biorę, samobieżne. Ludki. Gdzie jest ten punkt? Za mną są ludki.
<laughs> Ludki.
Hmm, ciekawe.
Ludki samolubki.
Kurde, dobra, trzeba też szturmować na C.
Ja się kieruję do przodu.
Uwaga, dziesięć zabijam.
Tam, gdzie pojadę, to pojadę.
A gdzie ja się zrespiłem? Ja się dziwię.
O, ja lecę tam, gdzie kanonierka, y, gdzie wtedy się dostaje kanonierkę, nie? Ogarniasz.
O, to pewnie zrespisz się moim zdaniem na tym. Na, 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 na zrzucie. Na B. A, a bo ty tam jedziesz, ja myślałem, że ten karniejce się respisz. Ja jadę tym samobieżnym. Zabiję, weź z podu C cztery. O, to jest samochód, samolot. Nie, to kliknę. Mordę, szybko.
Nawalam w helikopter z tego. Zabiłem wroga! Z he w helikopterze, gościu, y, ten.
Ale zniszcz... Ale zniszczyłem ładunek.
A ja gościa w helikopterze zabiłem. Jest! Jeszcze, jeszcze chyba nigdy tak nie zrobiłem.
Ale go rozjebałem.
Choć że trochę już gram.
Tam gość biegnie do ciebie.
Nie, zrobiłem. Pamiętam, jak we mnie flanker leciał, to flankera zajebałem. Ej, masz apteczkę może?
Nie, a nie ma, nie, bo mam dymne.
Fuck.
Tam minę rozwalę. Jeśli mi się uda. Uwaga, oso...
Wow, no i zabójstwo w zespole, fuck. O, jeszcze ty!
Bo tam napieprza.
Dzięki.
O, zniszczenie ładunku, spoko.
Tylko że ty mnie zabiłeś.
Wiem, ale to było przez przypadek.
Dobra, ja chcę na tobie respić.
Szturmuję. To wyjdę. Dobra, resp. No nie! Jaki pech. Wyszedłem z tego czołgu, żebyś się zrespił, a ja, a mi kanonierka rozwaliła.
Na którym respimy? Na warsztacie? Czy na wiosce?
Nie wiem, czekaj. Wioska. Na wiosce. Albo warsztat, bo przyjmują.
Okej.
A założę się... O, na ostatniej chwili się zespiłem. Dobra, trzeba się jakieś fajne miejsce skampić.
Jak czołg, no to ja chcę oczywiście C cztery.
Dziwne. Nie wiem, czy kogoś zabili. O, dobra, to jest...
Ej, nikogo tu nie ma.
O, wbijaj do mnie, do łódki. Będziemy ich tutaj pięknie robić.
<laughs> Dobra, ja se kładem. Do ciebie dojadę. O, jesteś. <laughs>
Wow. Dobra, wbiłeś.
No nie wbiłem!
Sorry. Ktoś przejmuje nam cały czas D.
Jest.
Zooma trzeba zrobić. Nie mam, czekaj, musimy wyjść, no.
Ja będę... Ja chcę tym... Ja jeszcze tym nigdy nie jeździłem, daj mi to.
Czekaj. Czekaj, tylko tutaj na poszturmie w te budynki.
Daj! <laughs>
Wow, coś do mnie strzela. Debil własny mój. Chyba wiem, gdzie gościu siedzi.
Jej.
Nie, to nie on.
Jak tym się jeździ? O! Ale fajnie, jeszcze tak nie, nie miałem.
Gdzieś ten frajer tu siedzi.
No gdzieś siedzi, ale... Ty no!
O.
Zabójstwo w zespole!
Wiem, bo własny rozwalił cię.
No ale on we mnie cały czas napieprzał po prostu.
Dobra, raz na mnie biorę kładzika i...
Ej, ja wiem, wiem gdzie on jest.
Gdzie?
Widziałem chyba go, nie wiem, nie wiem dokładnie, nie jestem pewien.
Ładnie? W budynku?
Gdzieś tam chodził chyba, widziałem, nie wiem.
Ja chodziłem, w kładzie byłem. Dobra, walić, to ja jadę kładem.
Ale no, to chyba ten, bo nie było tego znaczka nad tym, to myślałem, że to... Dobra, nieważne, długo nie grałem w B F już.
Dobra, res na mnie.
Ej, no daj mi to! Ja chcę wsiąść. Oj, fajnie, z krową z tyłu będę napieprzał.
I ciśniemy na o.
Ej, będę C cztery za sobą zostawiał, jak będzie... Mów, jak jakiś czołg będzie jechał, to będę szybko C cztery i będę wybuchał.
Pokażę ci drift. Uwaga, patrz, drift. trzy, dwa, jeden.
Rzeczywiście zajebisty.
Nie fail. O, kład, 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 kład. Uwaga, jeb, będzie. Patrz, patrz, patrz. Siła! Ale nas wydymał.
Rzeczywiście.
Patrz, patrz, będziemy go gonić. Ale zajebiście skacze.
Fajnie, jakbyś go wyprzedził, no to wtedy byś ten... By, <laughs> bym C cztery za nami położył i by on wybuchł.
Tutaj wysiadł.
Wysiadamy i zaczynamy akcję. Dobra, zabili go.
Akcja G.
Nie, nie zabili go, bo tutaj jest ktoś. Myślę, że ktoś tutaj na górze kampi. Wow, swojego prawie zabiłem.
Wow, chyba tutaj widziałem... Nie wiem, czy dokładnie dobrze widziałem.
What the fuck, to co? Tunguska?
Nie myślałem, że tam było coś.
Co chyba pójdę do Tunguski i tam tutaj zacznę naparzać. Ja zaraz do ciebie wrócę. Tylko nie wiem, czy to będzie dobre, mówię ci.
Wrócisz do mnie.
No ja pier... Wszedłem i... No.
Gdzie on siedzi?
Dobra, bierzemy. Pewnie kampi. Jakieś zasać w krzaki.
No ale go tu nigdzie nie ma.
Ale to jakiś noob, kurde, za... Dobra, bierzemy kłada. Wbijaj do mnie.
Dobra, już. No to ja biorę drugiego.
Albo drugiego. Okej, okay, mamy koło siebie jechać. Ja za tobą będę leczył cię, jak zginiesz. Jedź. O, jeb.
Ty, a da, nie, to jest hardcore i nie da się chyba wi- no nie da się widzieć z góry.
No. A niektórzy mówią, że to zależy od serwera. Moim zdaniem, to, ja to, moim zdaniem, no wiem.
Nie, to jest yy, no, na normalu można tylko widzieć.
Jeb. No wiem.
Wow, drzewo centralnie.
To jest ten, y, gdzie on sobie bierze? D S C cztery.
Ej, jakoś mi dziwnie zlagowało dwa razy przed chwilą.
No, zginąłem! Ale loga złapałem, niezłego, na serio.
Wow! Ja go zawaliłem, ten co cię rozwalił.
Ktoś mi napisał.
Jest, drugiego zabiłem, trzeciego! Fuck, nie zdążyłem trzeciego zabić.
Na wiosce, na warsztacie raz, nie, na antenie. Na antenie, bo tu już czołg jest. Gdzie ten frajer?
<clears throat> Ej, ja ten, z jedenaście W lecę.
Wydymali go, widzę. To weź pode mnie podleć. Aż, patrz, jak zauważysz ten dymny, e, ja jestem na B.
Wiesz, że ja przecież po prostu widzę twoją nazwę, bo jesteśmy w drużynie.
Widzisz, jestem na dymny. Widzisz ten dymny na wieży? Taki na wieży dymny?
No nie.
Strzel jeszcze raz. Poszedł jeszcze jeden. Widzisz?
Nie, dobra, ja widzę twoją nazwę.
Teraz.
A, widzę, no widzę.
A teraz?
Widzę, mówię, że widzę.
Bum. Walę gdzie się da dymnym. Jeb.
Czaj, tu helikopter leci i on chce chyba naszą kanonierkę rozwalić, więc spróbuję w niego postrzelać z...
Nie, poczekaj, podejdź pode mnie.
Dobrze.
Ja ci tam pomogę. Ty, czołg przyjechał. O Jezu, myślałem, że to nieprzyjaciel. Jebnę ciebie z granatnika. Leci tak samo. Tak.
No nie.
Wow, prawie dostałeś. Dobra. I do, od razu do góry odbijać, ja ci, jak ci powiem. Do góry. Naprawię cię trochę. O Jezu, mam defibrylatory. Będę z drugiej mańki leciał i będę tutaj szturmował, jak w filmach, no.
Patrz, widzisz tam, widzisz, on tam leci, ten
Sprut, uciekaj!
Sprut.
Sprut, na dole.
Ty, on chyba...
Masz C cztery? Zamienia się na trzy, cztery wbijaj.
Dobra, trzy, cztery.
Na drugie. trzy, cztery.
O, jest, dobra, dawaj.
Fuck, ja nie mam wiesz czego tego, yy, jak to się nazywa?
O, jena.
trzy, dwa, jeden, no!
Wyskakuj!
Wyskoczy. Fajnie, że tutaj się nie da ten.
Fuck. Dobra, może dolecę do granicy? Szybko, trzy. Nie dolecę.
Leciałem. Ja tylko do rzeki.
Granata sobie jeszcze rzuciłem. Ja byłem przy samej granicy prawie, że.
A ja ostatnio nie wiedziałem, jak lecieć, bo nie spojrzałem na papę, na mapę i leciałem w drugą stronę niż granica.
Ku. Papę.
No, mapę.
No.
I tak to bym doleciał normalnie.
Nie! O, ostatni... Viper się zrespił, no jaki ham.
Hawok. Ja na Hawoka wsiadłem. No jak, kurwa?
Dobra, to ja jedę samochodem.
Zabił mnie.
Jak kurwa mać, on to zrobił. Gdzie on jest?
Tu panicz nie działa. Super.
To chujowo, leci powiem.
No właśnie. Kurwa, ja sobie wsiadłem do helikoptera, a ten mnie y, rozwala. Bo on chciał z kolegą sobie pojeździć, z koleżanką, kolegą. Ja mam tego. Chodź nakłada, man.
Co, co? Jestem na... A tu jesteś, dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, jedź. Ja tu będę, wiesz co, będę C cztery rzucał.
Kurde.
Dobra, jedź.
Ło, jaki lag znowu. Co jest?
To sobie zmień F P S, mówię ci.
Dobra, za chwilę.
Wow, co to było?
Gdzie?
Przygwożdżenie miałem. Chyba że sam do siebie strzelam.
Ej, what the fuck?
Wow, to... Uciekaj, sprót.
No przecież ja, mnie on rozwalił, to jak miałem uciekać? No.
Zwalił cię? Ja żyję.
Ale chujowo.
Czy jeszcze nie resp na mnie? Ja muszę podejść do jakiegoś bliskiego tego.
No jak się czołga.
Dobra, biegnę za jakąś tą snopkę. Spieprzać! Jep, na ziemię.
No kurde, przesuń się.
A też, czekaj, ja, ja podejdę do drugiej. Normalnie jak na wojnie. O, gościu biegnie.
Gdzie?
O, ale mnie zdjął!
A.
Stój, stój tam, żebym się na ciebie zrespił.
Aj, nie dałem rady.
On bieg.
Law mnie rozwalił.
Zabicie?
Ale prawie tego gościa rozwaliłem, bo już to przyszedłem.
Aha. Wiesz co, bo ja mam jakąś zrypaną broń. Wezmę sobie krówsko jakieś.
<laughs> Krówsko. Ja teraz technikiem gram jak coś.
Na B chodź, jeszcze raz. Biorę... Giń! Ja zrobię swojego, sorry, ale to było przymusowe. Bóg mi kazał. O, czyżby do mnie coś strzelał. Tutaj gościu był, pamiętam.
Ja mam igłę, więc rozwalę tego z... No kurwa, jaka szmata.
Zabiłem go i dostałem gwiazdkę, hurra.
Ej, Fejmin.
To się na skill. No.
My chyba już będziemy musieli kończyć, bo to mi się chyba nie wrzuci wtedy na tego, na YouTube'a.
To sobie można sobie przedłużyć, wiesz? Na dwie godziny.
Jak na dwie godziny?
Co jest? Musisz jak S M S, musisz wysłać e, S M, musisz wysłać S M S-a swoim numerem, ale to nic nie kosztuje. I już ci się przedłuża.
No skąd wiesz, że za to się płaci?
Dobra, tu buska jedzie, dajesz. No bo ja to już zrobiłem.
O. To bez sensu, wysyłasz numer es em es.
O, ale... Dobra, biegnie C cztery. Zdążę? Obym zdążył, Boże, żeby się nie cofnął w ostatniej chwili. No nie! Jak na złość.
I ja go z palnika biorę.
Jeb, uciekaj!
Nie!
Jeb, zabiłem go, sorry, ale to musiałem zrobić.
Kurde. Ale nie, bo on, bo on mnie zaczął prze... ten, no jechał we mnie i ja się zbugowałem, nawet uciec nie mogłem. Ja do kanonierki wsiadam.
A dobre to było. Wywali cię, nie wsiadaj.
Czemu?
Bo... A nie, wyskoczyłeś. No nie. Wystarczy, tutaj zrobię taki trik, że będę wje wjeżdżał w... <gasps> Tam jest ten sprót. Muszę... Zrobię tak jak w filmach na YouTube. Ty już nagrywasz cały czas?
No?
Aha. E, mam trzy C cztery i samochodem wjadę. Tego spruta jakoś trzeba go wydymać. Czy jakoś z boku go zajść.
Ej, dobra, to my kończymy. Żegna was Rozrabiaka P L.